Witajcie, moi drodzy. Dziś pokażę Wam, jak stworzyć postacie do swoich projektów, niezależnie od tego, czy chodzi o opowiadanie historii, komiksy, czy nawet tworzenie influencerów AI. W tym poradniku dowiecie się, jak zainstalować darmowe narzędzie do generowania obrazów, jak je skonfigurować i jak z niego korzystać. A w przyszłych materiałach zagłębimy się jeszcze bardziej w jego możliwości. Zaczynajmy! Fooocus to darmowe i otwarte oprogramowanie do generowania obrazów na bazie Stable Diffusion. Aby zacząć z niego korzystać na swoim komputerze, wystarczy przejść do strony. Link zamieściłam w opisie. Tutaj możecie zapoznać się na przykład ze szczegółami dotyczącymi projektu, sposobem instalacji dla systemów Windows, Mac czy Linux oraz wymaganiami sprzętowymi. My jednak skorzystamy z innej metody instalacji niż proponowana tutaj. W tym celu przejdźmy do strony lycos.ai. Link również zamieściłam w opisie. Stability Matrix to wieloplatformowy menedżer pakietów i interfejs użytkownika. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji, możecie je znaleźć na stronie. Aby zainstalować oprogramowanie, klikamy przycisk Pobierz, a następnie wybieramy opcję pierwszą. Po pobraniu pliku przechodzimy do instalacji. Podczas instalacji oprogramowanie samo wykryje naszą kartę graficzną. W moim wypadku jest to GeForce RTX 2060. Następnie akceptujemy warunki licencyjne i przechodzimy dalej. W tym miejscu musimy określić ścieżkę instalacji oprogramowania, najlepiej aby znalazła się ona na dysku SSD z dużą ilością wolnej przestrzeni. Modele, które będziemy wykorzystywać później, potrafią mieć rozmiar kilku gigabajtów. Nie interesuje nas przesyłanie danych analitycznych, więc odrzucamy tę opcję. No i wita nas już Stability Matrix. Z przesuwnego menu wybieramy pozycję Fooocus i dodatkowo zaznaczymy dwa proponowane modele, które chcielibyśmy pobrać w pierwszej kolejności. Po przeprowadzonym procesie instalacyjnym przechodzimy jeszcze do zakładki Przeglądarka modeli. Tutaj mamy całą listę dostępnych modeli do wykorzystania. Zachęcam do pobierania i testowania tych, które najbardziej nas interesują. My dodatkowo pobierzemy jeszcze model Juggernaut Extra Large. Pamiętajcie, że pobieranie może potrwać chwilę. Plik zajmuje ponad 6 GB. Uruchomimy teraz środowisko Fooocus. Jak widać, odpala się ono w przeglądarce. W polu tekstowym możemy wpisać swoją podpowiedź i opis tego, co chcemy uzyskać. Jeśli zaznaczymy opcję Zaawansowane, pojawią się dodatkowe ustawienia po prawej stronie. Możemy zmienić wydajność, rozmiar obrazu, liczbę obrazów generowanych, negatywne podpowiedzi, czyli czego nie chcemy widzieć w wyniku, oraz numer ziarna. Jeśli odznaczymy losowe, możecie ręcznie wpisać numer ziarna, w innym wypadku będzie on określony losowo.
W zakładce Style znajdziemy listę styli, które można łączyć. Aby wyświetlić podgląd danego stylu, wystarczy najechać na niego myszką. Najważniejszą zakładką jest zakładka Modele. To tutaj dokonujemy wyboru, jakiego modelu użyć do stworzenia naszej grafiki. Wprowadźmy teraz swój tekst i kliknijmy przycisk Generuj. W tym momencie widzimy podgląd wyniku. Jeśli coś się nam nie podoba, możemy kliknąć Pomiń, aby stworzyć kolejny obraz. Jeżeli chcemy zatrzymać proces, klikamy Stop. Po wygenerowaniu kilku obrazów możemy zobaczyć ich szczegóły i swobodnie je przeglądać. Aby pobrać dowolny obraz, klikamy ikonę pobierania. Dodatkowo dzięki Stability Matrix wszystkie wygenerowane przez nas obrazy zapisywane są automatycznie pod wyświetlaną ścieżką. Na każdym etapie możemy również wprowadzać zmiany do naszej podpowiedzi, aby uzyskać inny rezultat. Wprowadźmy kilka zmian i spróbujmy wygenerować postać o długich, czarnych, kręconych włosach. Co należy zrobić, aby zacząć tworzyć spójne grafiki postaci? W tym celu zaznaczamy opcję obraz wejściowy. Na dole pojawią się nam dodatkowe ustawienia. Wybieramy opcję podpowiedź w postaci obrazu, następnie zaznaczamy zamiana twarzy i przeciągamy pożądany przez nas obraz z góry lub zaciągamy go z dysku. Na koniec edytujemy naszą podpowiedź i wprowadzamy zmiany, które chcemy zobaczyć w rezultacie, a następnie klikamy Generuj. Do stworzenia tych grafik wykorzystałam model Juggernaut XL i dokonałam upiększenia z wykorzystaniem modelu Realistic Vision w wersji 60. Wy możecie użyć dowolnego dostępnego modelu, by tworzyć obrazy. Możecie również łączyć różne style. W kolejnych poradnikach pokażę Wam, jak zmieniać pozę postaci, usunąć tło bądź wygenerować nowe. Zaprezentuję również inne dostępne funkcje. A tymczasem polubcie i zasubskrybujcie kanał, jeżeli materiał się Wam spodobał. Dodatkowo podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.